Siemaneczko, witam Was w kolejnych odcinkach z Card Champions League. Dzisiaj sobie otworzymy dziesięć paczuszek. A ktoś to przynajmniej Gracz z Miasta. Yy, otworzymy sobie dziesięć paczuszek. Yy, jestem w samochodzie, więc sorry za odgłosy, plus jeszcze różne rzeczy. Tak, mamy środkę z Getze, z Getze, z Getze, Fabregas, Neymar, Fabregas, Bale, Neymar, Fabregas, Bale, Bale i Götze. No więc patrz, jak mamy z Götze. Samo otworzymy pierwszą paczuszkę Götzego. To tak. Mamy Toprak, powtórka. Fernando, powtórka. Nutri, powtórka. Jest cała Galatasaray, to jest Bruma i Nestert i Destinsis. Kasz. Drugą paczkę, która... O, jeszcze mamy z Fabregasem, mamy też najwięcej. Kasę też weźmiemy. Ja już wiem, co nam się tu kryje. Jeśli nie wiecie, Banyci, Widerfler, Iniesta, nasza karta Faworyt, Ignaszewicz, powtórka, i Boateng, powtórka, i Benzema, powtórka. Setkę z Neymarem. Może Neymar nam przyniesie jakieś większe szczęście. Nie ma tego. Klasen, Jack Hoff, Debuch, Van Rijn, Royce, Gruzawa. Gruzawa, tak. Teraz sobie otworzymy z Fabregasem. Ja miałem teraz z Bale'em otwierać, no ale dobra, jakoś tak wyszło. Tu przelecimy szybko. To jest Hull City, Firher, Fernandez, Defensive Rock, Ar Ardeta, Kinskity, Keita, Bale, Bale. Jest! Dobra. Mm. Clay, Stan, Balata, Olsen, Neymar Junior, Capel i Silva. Neymar Junior przypadek wydałem. No teraz całą Barcelonę. Teraz mi od nowa brakuje Lionel Messi.
Balotelli, Firhinha, Sango, Tevez, Tyson i znaczek Sportingu. Może nam się Messi jeszcze wylosuje się. Jeszcze nie tracę na to nadziei, że nam się Messi trafi w paczuszkach. O, kolejna bardzo dobra karta. Luis, Catini, Kersio, ha, James Rodriguez, tak Borussii i Ronaldo. James Rodriguez i, i Ronaldo w jednej paczce to naprawdę wielkie szczęście. Mbemba, Kea, Marfić, Iniesta, znaczek Liverpoolu i Salion. Może teraz znowu z Getce. Teraz jak nie będzie w Getce tego, co potrzebuję, to poproszę. To bardzo poproszę z, tego. Bardzo poproszę Fabregasa. A w, w tym nie ma. Berstki, Lorente, Belrai, Bi, Kompany, Farhan, Marcelo i znaczek Galatasaray. Ostatnia paczuszka. Myślę, że ona przyniesie nam szczęście. Ją w inny sposób otworzymy. I myślę, za to będzie miała podziękowanie. I za to, za to będzie miała podziękowanie, że została wyróżniona. No i dupa, i nie miała podziękowania. Została wyróżniona, nie miała podziękowania. Trochę chamskie. Fircher, mm, Fernandez, Junrfan, Miranda, znaczek Chelsea i Sergio. Otworzyliśmy już dziesięć paczuszek i ja się z wami żegnam. Zapraszam do następnych odcinków. Nara, Gra z miasta.